Witam. Chciałbym się z Wami podzielić kilkoma swoimi przemyśleniami na temat ludzi młodych, którzy mnie otaczają na co dzień, z którymi się spotykam, którzy ze mną mieszkają, którzy ze mną żyją, na co dzień pracują, czy mijam ich na przykład w zaprzyjaźnionej siłowni, do której chodzę, gdzie ćwiczę. I kochani, mówi się o tym, że dzisiaj dużo młodych ludzi jest takich, no, leczy się na jakieś depresje i to jest przerażające. Jak wielu ludzi, młodych ludzi, mimo tego, że są sprawni, są silni, są zdrowi, mają mnóstwo możliwości, talentów, leczy się na jakieś kurwa stany depresyjne. I to jest plaga wśród ludzi dzisiaj młodych, którzy w zasadzie żyjemy w czasach, które dają niesamowite możliwości rozwoju, dostępu do wiedzy, na wyciągnięcie ręki w komputerze są, nie wiem, w telefonie i tak dalej. Żyjemy w dobie takiej technologii, gdzie jest wszystko można powiedzieć, co daje tylko możliwości ku temu, żeby się rozwijać. Mieszkam z takimi ludźmi na stacji, dwóch studentów młodych z pierwszego roku i jeden gość, który jest pracujący. Mamy weekend, przyjechała do niego dziewczyna, nie? Ale jak ja patrzę na tych ludzi, to kurwa wychodzą tam, kiedy mijamy się powiedzmy gdzieś w kuchni, w pokoju, gdzieś w takich miejscach, gdzie wspólnie możemy, nie wiem, przygotować posiłki. Tacy ludzie zajebani mułem, smutni, kurwa, jak po prostu mnie to przeraża, nie? I jest takie, właśnie takie funkcjonuje takie wyobcowanie, nie? Że taki dzisiaj mamy trend, że każdy, wiesz, każdy w swoją stronę, każdy tylko myśli o tym, kurwa, jak zrobić tak, żeby się odciąć od drugiego człowieka i skupić się tylko na sobie. Jak skupić się tylko na sobie, nie? I drugiego człowieka potraktować po prostu jakoś tak, jako tak jakby, nie wiem, jakiś element pejzażu za oknem, jako tylko taki przelotny, jakiś przelotny element, nie? I kochani, chciałem się kurwa z wami dzisiaj tym podzielić, bo jest to dla mnie smutne. Tak jak mówię, dwoje ludzi, którzy ze sobą są, nie, niby się tam kochają, powinni się przynajmniej kochać, nie wiem, jakie są relacje między nimi, bo z tym człowiekiem mam średni kontakt. Czasami ze sobą rozmawiamy, ale to jest wszystko takie pobieżne i raczej jest to osoba, która się bardzo nie otwiera, ale jak widzę, kiedy on wychodzi z pokoju, a jest u niego dziewczyna, to kurwa taki jest smutny, jakby tam No, nie widać, że on by się cieszył tym, że ta panienka do niego przyjechała. Nie widać nim, kurwa, jego wyraz twarzy jest ciągle, kurwa, taki sam. Smętny, ponury, taki idzie, zajebany mułem. To jest przerażające. Wie pani, wiecie, skąd to się bierze? Mówię, to przede wszystkim dzisiaj technologia, dzisiaj to pozmieniała ludzi i ich postawy. Każdy zaangażowany w telefony, godzinami przesiaduje, marnując czas na różnych portalach, które nie wnoszą nic wartościowego w jego życie, złudnie gdzieś tam szukując może, nie wiem, miłości, czy wyszukując jakichś informacji o modzie, czy o tym, co dzisiaj jest tam się popularne w świecie popkultury. Podsumowuję to w takim jednym utworze, który napisałem i który właśnie jest takim odzwierciedleniem tego, jak dzisiaj wygląda młody człowiek na początku XXI wieku. Utwór nazywa się Młody, młody, smutny człowiek. Słońce świeciło nad miastem, nad którym niegdyś wznosiły się tłumy. Już nie pamiętasz, jak cierpiał twój krewny? Na rzeź prowadzone szły w ciszy kolumny. Skąd mógłbyś pamiętać? Wszak jesteś zbyt młody. Ta ziemia wciąż krzyczy. Czy słyszysz? Lecz on wzrok utkwił w telefonie. Skupiony na sobie odwrócił ode mnie skronie. Masz wszystko, co trzeba, by zdobyć, co zechcesz. Dostałeś talenty, jesteś sprawny, wiek twój młody. Szczęściu w życiu trzeba dopomóc. Czy słyszysz? Lecz on wzrok utkwił w telefonie. W jednym małym urządzeniu świat jest zaklęty, bez zbędnej fatygi, bez wychodzenia z domu. Nauka, praca, podróże, na wyciągnięcie ręki. Więc pytam uprzejmie, dlaczego jesteś tak smutny? Nie odpowiada, wciąż myśli. Uprzedzam tuż przed nim odpowiedź. Prawdziwe życie omija cię, bo Żydzi wiedzieli, jak omamić umysł młodego człowieka. Nim doczekasz kolejnej niedzieli, nim się obejrzysz, Te podróże, ten sport i ta wiedza rzeczywiście były dla ciebie stworzone. Lecz finansiści, jak drapieżny orzeł, zgarnęli łupy dla siebie, wysiłki pokoleń. Tobie pozostało złudzenie, gonienie za trendem. Próbujesz dogonić styl życia, modne stroje miłości, lecz czy zdążysz, nim twe cenne lata upłyną? Czy życie realne zakończy się happy endem? Technologia jest potrzebna, to prawda, ułatwia nam życie. Gdzie bylibyśmy, gdyby nie smartfon, komputer, samochód? Lecz używać ich trzeba z umiarem, nie destrukcyjnie. Podnieś wzrok wyżej. Spójrz, jaki dzień piękny. Rusz na spotkanie drugiego człowieka. Tuż naprzeciwko piękna dziewczyna uśmiecha się. Ku tobie kieruje swe myśli. Niespokojne ręce szukają chciwie czułości, a serce jej płonie. Rusz na spotkanie miłości, czy słyszysz? Lecz on wzrok utkwił w telefonie.